Dzień dobry, dobry lot. Firma PrestiQa. Przedstawiam nasze produkty w ofercie, które mamy na tą chwilę. Organizer na tipesy od 1 do 60 w różnych kolorach, numerowane. Tutaj mamy od 1 do 100. Otwory można montować sobie w pionie lub używać w poziomie. Organizer na tipesy. Organizer na obrączki. Też można montować sobie do ściany lub tak używać na 40 obrączek. Wieszak na klucze z tekstem dobry lot. Takie małe ozdoby jako magnes. Breloki też z tekstem. Tutaj mamy oczywiście dobry lot. Dekoracje 3D 25 cm na 25 cm w różnych kolorach. Omówione na innym filmie. Lub ozdoba, dekoracja z tekstem dobry lot, ale też możemy sobie tutaj dekoracja, ozdoba z tekstem dobry lot, ale możemy użyć, zaprojektować taką dekorację z innym tekstem. Różne kolory, 25 cm na 25 cm, odporne na UV, czyli możemy sobie wieszać w środku gołębnika lub na zewnątrz. Tutaj mamy nasze notatniki rozpłodowe z tabelami na wyniki, omówione w innych filmach. Na 52 pary, na 100 par i na 26 par. Notatnik planer hodowli.